Siemano w kolejnym odcinku na kanale. W dzisiejszym odcinku będziemy mieli wożenie płotu, jak zwał, tak zwał, dlatego napiszcie hashtag płot, ale jest z nami też i młody.
Cześć.
Także on już się przywitał, chodź młody, tutaj ci pokażę, o co chodzi. Wy oczywiście zostawcie suba, bo lecimy po 93 tysiące widzów i wbijajcie na Instagrama, bo tam lecimy po 18 tysięcy osób do końca roku. Jeżeli to się uda, to będziemy naprawdę, no będzie świetnie tak naprawdę. Hashtag powiedziałem, hashtag płot, także gicior. Będziemy przywozili takie oto przęsła, zobacz sobie młody, biały z czarnym. To, co kupowaliśmy kiedyś do naszego gospodarstwa, tak i teraz to będziemy kupować, żeby ogrodzić o takło, o takło, no i o takło.
Fajne.
I też dobra, no i przyjedzie dzisiaj też i betoniarka, widzowie, bo będziemy tutaj wylewali beton pod budowę właśnie takowej kostki.
Ja idę już siewniki odpinać.
No i w sumie tak będzie wyglądał dzisiejszy odcinek. No jeżeli nam się uda czasowo, to jeszcze może pojedziemy siać pszenicę tutaj na tym kawałeczku. No ale to zobaczymy, czy to wszystko wyjdzie. Dobra, jedziesz czym? John Deere'em? W sumie tak, bo ty No właśnie, to będziemy zmieniać.
No bo ty w tamtym odcinku John Deere'em.
Ja sobie to, albo ty odczepiłeś. Weź pierwszą tą przyczepę, ja ci odczepię, bo...
No właśnie.
Dobra. I ty nie wiesz za bardzo, gdzie jechać. Będziemy jechać w stronę kościoła, ale ja ci wytłumaczę, to ja będę pierwszy sobie jechał, dobra?
A dlaczego? Skoro w stronę kościoła, no to...
No to w stronę kościoła, no to wiesz, gdzie jechać, no to jedź.
Tylko że
A ja chyba sobie obciążnik jeszcze
przez to pole mogę przejechać?
Wiesz co, nie wiem, jak tam wygląda ze zjazdem z tego wszystkiego, ale możesz próbować.
Jakoś zjedzie, to jest w końcu John Deere.
Dobra. No nie wiem, czy tył mu do góry nie idzie za bardzo. Z tym obciążnikiem. No ale dobra, niech będzie o tak na razie. Bierzemy dwie przyczepy, żeby sobie we dwóch się przejechać. Nie będziemy tego wozić, to też trochę swoje waży. Tam załadunek będzie widlakiem. Albo jakoś inaczej będę to robić, bo ja nie pamiętam, jak to robili wtedy. Wtedy zamawialiśmy bardzo dużo, to tirem nam przywieźli.
No on ma węże podpięte i jakoś jedzie tylko 20 na godzinę.
No zobacz, czy na pewno węże podpiąłeś.
Są podpięte.
Tak?
No. A to, że czasami to się tak psuje, że trzeba je odpiąć i podpiąć jeszcze raz.
20 na No to weź, zrób sobie to.
No to zrobiłem już.
Żebyś, wiesz, żebyś nie jechał 20 na godzinę cały czas, całe życie. Ja cię kręca. W ogóle ten odcinek macie w środę.
Jadę w stronę kościoła.
A wczoraj był fajny live, także dziękuję każdemu za aktywność, bo zrobiliśmy w 3 godziny 40 chyba 5000 wyświetleń na live, co jest naprawdę liczbą nie wiadomo jak dużą. W ogóle robimy bardzo duże liczby, prawda młody?
No.
No i to pod każdym względem tak naprawdę robimy naprawdę duże liczby. Wczoraj na live było 1800 chyba parę osób, jeżeli dobrze pamiętam. Także jest to naprawdę rekord pobity, jeżeli chodzi o liczbę osób na live, bo wcześniej chyba było 1500 z czymś.
O, już cię tam widzę.
Pobiliśmy rekord łapek, bo w 8 minut wbiliśmy, Mati zgadnij, ile łapek wbiliśmy w 8 minut.
Nie wiem.
1000 aż, czaisz? A po prostu, a w 3 godziny wbiliśmy prawie 4000 łapek, bo tam było 3900 z czymś.
Aha.
Także naprawdę statystyki Mega są. W grudniu, w poprzednim miesiącu w sumie też były mega. Także to nas naprawdę cieszy, bo się z młodym rozwijamy i widzimy, że po prostu to, co robimy, no to gdzieś tam się ludziom podoba. I dlatego też wymyślamy kolejne inne pomysły niż tylko robienie w polu, ale dokładamy też do tych odcinków prace polowe, tak jak ostatnio robiliśmy siewy z zamiastkiem czegoś tam, czyli rozmowa z księdzem na przykład. A dzisiaj takie...
Gdzie ty pojechałeś?
A czekaj, dobra, ja pojadę drogą polną. No bo ty tak szybko popierdzieliłeś, że ja cię nie widziałem nawet, wiesz?
No właśnie.
Ja se gadam, gadam, patrzę, chwilę przede mną byłeś?
No.
Patrzę, nie macie, to myślę tutaj, a w lewo spojrzałem, wiesz? Żeby zobaczyć, czy tamtędy pojechałeś, a już cię widzę. No bo tak jedziesz szybko.
No ja jadę tylko 50 na godzinę.
To będzie pierwszy dom za kościołem, wiesz?
Aha.
No jakbyś tam nie ogarnął, tutaj nic nie jedzie, nic, to możemy wyjeżdżać, okej. No już znowu cię nie widzę, czaisz, tak szybko jedziesz. No.
A ja ciebie też nie widzę.
50 na godzinę, a ja jadę 54, ja jedziemy z podobną prędkością, tak mi uciekłeś. A widzę cię już na zakręcie. No dzisiaj też przyjedzie betoniarka, tak jak mówiłem. Zobaczymy. Jakiś chłop ma przyjechać z tym betonem. Nie wiem, czy to pójdzie jedna betoniarka, czy to będzie trzeba dwie betoniarki. Nie mam bladego pojęcia, ile to wyjdzie tego wszystkiego. No bo to wiadomo, żeby kostkę położyć, no to kostkę teoretycznie no to nie masz takiego betonu pod kostkę, chyba że można, ale to bardziej masz piasek z cementem, taki suchy, wiecie? Żeby to wszystko się ładnie ułożyło i trzymało. Przynajmniej tak się kiedyś robiło gdzieś tam u mnie. A chyba betonu aż tak bardzo nie trzeba, no ale takiego czegoś wiadomo nie ogarniemy w farmingu, tylko trzeba robić to za pomocą betonu.
Czekaj, gdzie teraz?
W prawo dobrze pojechałeś. Czekaj, bo to był stop.
I teraz w lewo?
Jedź prosto. Źle pojechałeś.
To powiedziałeś mi najpierw, że dobrze pojechałem.
Źle. No bo ja myślałem, że tutaj, że o to ci chodziło ten pierwszy skręt. Wiesz? Tutaj, patrz, o tu gdzie ja jestem, w tym domu. Tylko że ja nie wiem, jak on nam będzie to ładował, czy do niego będę zawracał, czy nie, bo tu jest 10 przęseł, aby. Po 5 sobie weźmiemy, bo to wiadomo, że te przyczepy też nie będą dźwigały nie wiadomo jakiego ciężaru. Ja sobie jakoś tutaj nawrócę, oby to się udało.
Ja też mam wjeżdżać?
No czekaj, na razie ja sobie spróbuję tutaj nawrócić jakoś, żeby boczkiem sobie przejechać.
Okej.
I przyczepo nie zaczepić. Okej, git. Ja wezmę te tamte.
Widzę, że przygotowane te.
No, przygotowane, ładnie, no bo tu chłop ogólnie zajmuje się produkcją tego i handlem. Dobra widzowie, ogólnie problem jest taki, że byliśmy umówieni z chłopem, ale tutaj go nie ma i nie jesteśmy w stanie tego po prostu wziąć, bo nie mamy czym tego załadować. Także problem jest taki, będziemy musieli telefonicznie jeszcze to uzgodnić, domówić na pewno więcej, najprawdopodobniej znowu nam to przywiozą tirem. No jak na razie nie jesteśmy w stanie nic zrobić, także wracamy po prostu na gospodarstwo. Wsiadaj młody, jedziemy na gospodarstwo i czekamy na betoniarkę, bo to jest, widzę, jedyne rozwiązanie na dzisiaj. No kurde, jesteśmy umówieni, a tu o. Nie ma go, czekaj, ja przyjadę pierwszy.
Jak ja mam nawrócić? Na jego, u niego?
No po co u niego, jak tędy nawrócisz?
Widzicie, nawet takie rzeczy się zdarzają. Także tutaj na pewno, no kurde, nieudane przywiezienie przęseł, tak w skrócie można nazwać ten odcinek. No ale to jeszcze nie wszystko, bo zaraz będziemy jeździć. W sumie będziemy jeździć, będziemy czekać na betoniarkę. I będziemy robić siewy koło gospodarstwa, bo widzę, że ten odcinek raczej za długi nam nie wyjdzie. Jedziesz? Matias?
Co?
Jedziesz?
No jadę.
Dobra, gicior.
Tylko że nie tą drogą, co ty.
By to jak zwykle tymi polami żeś pojechał.
No.
A, także myślą, wiadomo. Co ty tamtędy wolisz jeździć?
No bo tędy szybciej jest.
Tak? No ale tam masz drogę polną, a tu masz normalnie asfalcik elegancko.
No. No to co? Umyję się i nie będzie widać.
No niby tak, po błocie to zawsze fajnie pojeździć. Tu też pole mamy przygotowane dość...
A nawet błota nie ma, bo deszcz nie padł.
No.
Jak na razie.
Będziemy musieli, kurde, jeszcze tych siewów, powiem ci, że Matias jeszcze mamy trochę, no nie? Dopiero jedno pole zasieliśmy, o ile dzisiaj się to drugie uda, to jest malutkie koło gospodarstwa.
No. Ale ja tak szczerze mówiąc nie wiem, czy ja będę szybciej od ciebie na gospodarstwie, bo jak ja widzę, jak ta szybko twoja strzałka się porusza, to.
Strzała. Mogę powiedzieć czerwona strzała, czyli case. <laughs> Kurde, ten New Holland tak ładnie wyglądał, ale case'ik powiem ci, że nie żałuję, że go kupiliśmy. Dobra sprawa, no nie?
No. No.
Lecimy dur na gospodarstwo. No daleko nie mieliśmy się przejechać, także no nie jesteśmy jakoś dużo stratni w paliwie. No ale no byliśmy dogadani z chłopem i widzicie.
Nie, ty będziesz pierwszy.
I nie było go. No wiadomo, jakieś tam obowiązki, w ogóle może coś u kogoś robił, ale... Także nie wiem, wieczorem jeszcze skoczymy. No ale to nie wiem, czy przez telefon lepiej nie domówić już wziąć tego tira i żeby wszystko na raz przywiózł, bo tak to byśmy musieli jeździć najprawdopodobniej no ze dwa razy, bo tu 10 przęseł...
O, przez chwilę cię widziałem, jak jechałeś.
Co?
Przez chwilę cię widziałem, jak jechałeś.
O. No bo tu 10 przęseł widzowie nie starczy, nie ma opcji. Nie wiem, jak ty sobie tutaj zajedziesz, ale ja tą pierwszą zostawię tutaj, przyczepę. Okej. I odczepiamy od razu i dawaj siewniki, podczepimy i będziemy czekać na tego chłopa od betoniarki. Który siewnik weźmiesz? Ten większy pewnie, znając życie.
Nie, no ja biorę zielony, żeby mi do John Deere'a pasowało.
Zielony? A, do John Deere'a. No dobra, to będzie czerwony i zielony zestaw.
A tobie będzie do Case'a pasować.
No, to git. Tylko cyk, cyk, cyk.
No i odstaw to teraz jako.
Chociaż tutaj nie wiem, czy ja bym tutaj soi nie zasiał mimo wszystko, wiesz? Bo to jest krzywe pole, tylko tyle, że...
Mhm.
No odstaw, no podjedź sobie tutaj jakoś, zajedź i odstaw.
No ja nie wiem, jak ty to odstaw, bo ja nie
No normalnie. A, soi nie można siać jeszcze. Dobra, no patrz. Podjeżdżasz o tak o. I sobie ustawiasz, gdzie tak naprawdę chcesz. To mogłem ja to troszeczkę dalej odstawić. Ale ja o tak o bym zajechał na twoim miejscu, no nie? Coś takiego. I po prostu sobie tutaj ocyk leciutko.
Ja bym na przykład tak nie cofnął, nawet te parę metrów.
Dobra.
No nie, jeszcze nie.
No ale tu i tak nie będzie przeszkadzać. Ja nie mówię, żeby je podczepiać. Ja mówię, żeby sobie stały tutaj, no nie?
No.
Mogliśmy to w sumie tam bliżej. No wsiadę do John Deere'a. No i w sumie poczekamy jeszcze przed siewami, bo tu dużo nie mamy, na tego chłopa z betoniarką, no nie? No bo tych przęseł trzeba Mati na oko, no tak ze 30, no nie? Także to w sumie i tak, no źle na tym nie wyszliśmy, ale na pewno zostaliśmy oszukani. Dobra, my już jesteśmy po cięciu, młodego z nami nie ma, ale czekamy sobie właśnie na pana, który przyjedzie tutaj z betoniarką. Miał być za chwilę, nazywa się Marek, z tego co pamiętam, bo mówili przez telefon, że tak będzie miał na imię, także git. No my czekamy, będzie go trzeba tutaj pokierować, jak on ma tutaj wjechać, tą przyczepę mogłem odstawić, bo ja nie wiem, jak on to betoniarko się tu zmieści, także było idealnie, widzę, że już jedzie. Dobra, panie, panie, czekaj pan, czekaj pan, czekaj pan, żeby pan tutaj dobrze wjechał. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę tutaj wjeżdżać, sobie tylko tu rów jest, żeby pana nie przeważyło. Dobra.
Nie, to jest taka maszyna, że to nie powinno.
Dobra, git, git. Muszę sobie podgłośnić trochę. Pan tutaj się zmieści między tymi przyczepami?
Tak.
Tak, dobra. Nie wiem, czy tu dwa razy nie trzeba będzie jechać, to pan pojedzie jeszcze do firmy. Teraz tak.
I jak mam zjeżdżać? Gdzie?
No ja właśnie panu proponuję podjechać sobie do przodu. O tutaj, o. W sumie to pan jest fachowcem i cofać sobie tyłem, no nie? Nie wiem, czy to nie będzie najlepsza opcja, bo tu jest miejsca to. Też mamy podobną maszynę na gospodarstwie, młodego nie ma, on by panu pokazał, o tu by poleciał do domu po klucze, ale patrz jaki kamaz, widzi pan?
No. Ale to nie betoniarka.
Dobra, dobra. Uważaj, uważaj na tego, taczkę pan nam przewrócisz, co pan robisz? Dobra. Dobra, git, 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 no. Fajna ta maszyna, mogę wsiąść do środka? Tu pan zaczyna wylewanie tego, bo to jest i tak bez różnicy, widzę, już się kręci panu to.
Zaraz. Wylewać?
No, może pan wylewać, tylko tak stopniowo, żeby to porozwalać jakoś, no ni. Dobra, jedzie, ej, powoli, skończ, kończ, kończ, kończ! Ale żeś to zrobił teraz, ja cię kręca.
Jak u mnie to się ścięło, że ja nie widziałem, ile tego jest wylane, bo ja to miałem niewidzialne. Ja tylko jak cofnąłem, to po prostu.
Ja pierdzielę, czekaj pan. Jak się mogło ściąć, jak pan siedzisz w samochodzie? Co tu się ścięło? Najwyżej mózg panu się mógł ściąć. Dobra.
No lusterka nie widziałem.
A, lusterka nie widziałeś. Dobra, czekaj, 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 nie wysypuj na razie pan, bo tu trzeba... Ja to panu trochę rozprowadzę wiadrem. Powinien pan mieć teraz wiadro, jak żeś pan tak zrobił i latać razem ze mną tutaj po mojej powierzchni, żeby to jakoś rozsypać.
No ja tylko jeżdżę betoniarką, ja tylko rozwalam beton. Nic.
A, więcej obowiązków pan już nie masz?
Nie.
A, zadzwonię do szefa, jak pan tutaj źle jeszcze raz coś zrobisz i zobaczymy, ile pan będzie robił w tej firmie, bo robota niby fajna, przyjemna, ale tutaj trzeba myśleć trochę. Dobra.
Jak pan myślisz, trochę placu tutaj mamy nowego, także może się to wszystko nada, jak będzie dobrze, okej. Jakiś ciemny ten beton, skąd to jest ten beton w ogóle?
No, z betoniarki.
No to wiem, że z betoniarki, ale z jakiej firmy, bo tutaj ja nawet nie wiem, skąd ja zamawiałem to.
A nie widzisz na betoniarce?
Pokaż mi to. Co to jest?
O, czekaj, obkręca się, obkręca się.
Dobra, niech będzie. Teraz tak, musi pan podjechać tutaj, do tyłu. O, to w tu miejsce pan cofasz. Raz, dwa, szybko niech to będzie robione. Dobra, to się porozjeżdża, także też dobrze, my później sobie porozjeżdżamy to jeszcze trochę z braciakiem. I pan klika CTRL, znaczy pan klika wysypowanie i pan podjeżdża do przodu. Powolutku. No, żeby to się rozsypywało. Git. A później my sobie to jakoś rozprowadzimy. I pan zrobi parę takich przejazdów, no już nawet za szybko. Tyle, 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 gdzie? Dobra. Okej. No nie wiem, czym by tutaj najlepiej mi było przejechać. Pan czeka, ja wezmę jeszcze ciągnik, bo zobaczymy, ile tego nam będzie trzeba w ogóle.
My możemy walec jakiś zamówić.
No można było to walcem robić, ale wie pan, zobaczymy traktorem, bo to aby porozjeżdżać trochę.
No ale czy beton się nie przylepi do kół?
Wie pan. No w sumie beton się poprzylepia do kół, ale znowu do walca. To jest zły pomysł w sumie. Dobrze pan pomyślał, dobra.
Walec był najlepszy, walec to jest...
No tak, tylko że walca zamówić, no to trzeba czekać nie wiadomo ile, przecież my nie mamy tu walca nigdzie. Pan poprzejeżdża jeszcze o tak ło trochę, a pan wiedzie troszeczkę ten, do tyłu, przez to może. Albo jakieś specjalne kółka trzeba będzie. Dobra, pan podjeżdżał tędy, o, robimy drugi przejazd po prostu. Robimy kolejny, no ładnie, widzi pan, pod kołami ładnie to się rozchodzi, bo to nie jest aż taki mokry betonik chyba, to jest taki bardziej troszeczkę wysuszony pod właśnie kostkę. No pan jedzie, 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 jedzie. Dobra, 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 to już będzie git. No, dawaj, dawaj, syp. No tu widzi pan, no wszystko pod kostkę się robi, żeby to jakoś wyglądało, to gospodarstwo, żeby wszędzie trawy nie było. Tyle już tego betonu?
No, skończył się już.
No to pan przywiezie jeszcze drugiego tira, to ile to mniej więcej będzie kosztowało? Bo to 10 tysięcy pan ma w środku, tak?
No.
No dobra, jak 10 tysięcy, to jaka to jest kwota mniej więcej? Bo też za pierwszą jeszcze się nie dogadywałem w tą cenę.
No to jest...
No w tysiącach, ale ile? Dwa?
No nie wiem, no ze 2300, coś takiego.
No to niech będzie 2300, dobra, to pan jedzie, drugi kurs robi.
Tylko ja się tutaj nie mieszczę.
Tylko jakoś się pan tutaj musi wyrobić, bo najlepiej o tu było sobie tyłem wyjechać albo o tak o jakoś. Dobra, wyrobi się pan? Dobra, gicior, dobra.
No jakoś.
Ja jakoś spróbuję tu jeszcze, wie pan co, jak pan po tym jeździł, to i ja spróbuję o tako zraz przejechać chociaż.
No tylko, że ja mam koła przystosowane do betonu.
No trochę, ale ja tutaj o, w John Deere jakoś się to nie lepi, także jakiś pan tutaj widzę, zaraz się nie okazało, że to jakiś wadliwy cement jest. Kurde.
Nie, dobry.
Dobry? No, uwierzę panu na słowo, to i tak będą sobie rozprowadzać jeszcze bardziej pewnie fachowcy, którzy kostkę będą robić.
No.
Ale im trochę pomogę, tutaj porozjeżdżam to, bo to takie widzę, że to tak średnio wygląda nawet. Tu gdzie wyżej to sobie porozjeżdżamy. Ale zaraz bym zleciał. Ile panu mniej więcej zejdzie, żeby tu przyjechać?
Ja już wracam.
No dobra, to jak pan już wracasz, to gicior. No bo tu blisko jest ta cementownia, także też z daleka nie bierzemy, widzowie. Wspieramy lokalnych sprzedawców, że tak powiem, fachowców. No trochę się tu da porozjeżdżać to, powiem wam, ale jakby nie nasypał aż takich górek ten fachowiec, no to by było lepiej. Będziemy musieli panie to inaczej zrobić, bo to będzie trzeba szybciej to po prostu jechać, podczas gdy to się sypie. Jak pan klikasz to wysypywanie,
No, mówiłeś, żeby wolniej jechać.
no to wiem, tak myślałem, ale za wysoko się to trochę tworzy. Czekaj, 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 czekaj. Wow. Ja sobie tu odjadę, żebyśmy się nie stuknęli zara. Dobra, tu nie będę przeszkadzał.
Nie.
Dobra. I pan jedzie teraz, może by pan jakoś w to miejsce bardziej nasypał. My to sobie jakoś rozprowadzimy lepiej. Ale ja bym proponował to... No dobra, niech pan o tak leci. Tylko szybciej troszeczkę pan jedzie tędy, bo tu przez środek już widzi pan, że jest trochę. Dobra. No. Tu, dobra, tu będzie git, okej. Tu jest w sumie nasypane, pan jeszcze zrobi o tako właśnie na ukos taki pasek odtąd, może od rogu pan troszeczkę da. No, panu jakoś ładniej to się rozjeżdża to wszystko. Widać, że jednak podwójna ośka robi swoje, znaczy podwójne koła. No i gdzieś tak, no może na ukos nie aż tak, no do tyłu pan da troszeczkę, tu jest jeszcze stabilnie. Jak nie, to będziemy wyciągać. Dobra, dobra, git, git, no i proszę jechać tak na ukos, mniej więcej jak pan jechał wcześniej. No idealnie od rogu właśnie teraz będzie. Dobra, tu już pan nie sypie, tu już pan nie sypie. No to już jest przecież. I tu jeszcze pan by nasypał jakoś. Ja bym proponował panu w tamtą stronę pojechać, o taką na ukos i dojechać dotąd, tylko pan by się musiał ustawić właśnie o taką. I sobie wjechać dotąd. Tutaj sobie pan wjedzie do mnie, o dotąd to aż. Tylko płot pan uważa. I pan se pojedzie teraz, mniej więcej się ustawi o tako, żeby tako przejechać. Tutaj trawą, żeby ten róg bardziej zrobić, właśnie coś takiego. Dobrze, będzie panu tędy jechać, tylko tu pan uważał tu w tym miejscu.
Będzie dobrze.
Dobra, pan dojedzie sobie dotąd to mniej więcej, żeby to się złączyło, nawet nie. No dobra, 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 bo to już nie zleciało. Później ja nie będę kosztów pokrywał za to. No widzę teraz... Dobra, tędy sobie pan pojedzie, a to już wszystko jest wysypane?
No, już więcej nie ma, to może jeszcze trzecią betoniarkę.
No trzeciej betoniarki to już nie ma sensu. Pan patrzy, ile tego jest. To trzeba na kostkę tylko, żeby to rozprowadzić już tylko. Tyle nam wystarczy na spokojnie. Pan sobie tędy pojedzie, pan sobie tutaj stanie. O, jeszcze może na herbatę jakoś pójdziemy, ja tu skończę nagrywać. Od razu, bo już siewów chyba nie będziemy robić z młodym, bo nie wiem, o której on wróci. Dobra, pan się tu zatrzyma po prostu.
Bo pan się może pożegna za młodego dzisiaj w odcinku, bo będzie coś nowego, bo jeszcze nigdy takiego pożegnania nie było przez betoniarza.
To cześć.
Także widzowie, to było na tyle, my się widzimy w kolejnych odcinkach i na razie.